Witamy wszystkich w Parku Rozrywki. Tu beczka śmiechu, roller coaster kołomłyńskie. Tu się spełniają szaleństwa i żądze, więc do zabawy, bo na koncie są pieniądze.
Proszę na mnie nie krzyczeć, bo mam żelaki. To raz, a dwa, ja tu jestem teraz nowym dyrektorem. I to dwa. Już mnie wywalili? Nie, kurczę, ja muszę zadzwonić do kuzyna. Nie wiem, czy ty pamiętasz, ale to ja jestem twoim kuzynem. To raz, a dwa, nikt cię tu, kolego, nie zwalnia. Nie? Nie. <laughs> Znaczy, będziesz moim zastępcą. Wypluj to słowo. Ja przez osiem lat nie po to siedziałem na portierni. Machałem szlabanem, żeby być twoim zastępcą. Ale, ale, ale co, o co chodzi?
Ojciec odrobi z tobą polski.
Teraz?
A kiedy to już nie przelewki? Druga klasa, proszę bardzo, masz tu zeszyt ćwiczenia, pilnuj, żeby odrobił. Siadaj! Dziadku!
Czego chcę?
Chodź tutaj do nas.
A ten tu po co?
Ty przypilnujesz Mariusza, a ciebie Zygmunt przypilnuje dziadek.
Ale co, nie ufasz mi?
Zaufanie jest dobre, ale kontrola jest lepsza.
No.
Proszę, dziadku, masz tu krzyżówkę i siedź.
No, a, a, ale ja się chciałem zdrzemnąć.
Już niedługo dziadek się wyśpi za wszystkie czasy.
Znanych na całym świecie to mamy strzelnicę. Na której można postrzelać do podobizny Ewy Kopacz, Komorowskiego, a za dwie dychy do Donalda Tuska.
Moment! A można postrzelać do...
Nie.
Se wyobrażacie trybunał nasturane? Już jest tak nasturane w trybunale, pięć dwa dalej, trzy w pamięci, sześć. W Nowym Targu jest żywo sopka co roku. To wam powiem, jest tak nasturane w trybunale, że ani Maryja, ani Jezusek, ani święty Józef już nie wiedzą, ile jest sędziów w Trybunale Konstytucyjnym. Ostatni raz, ostatni raz do spowiedzi świętej byłem, a, po prostu nie pamiętam kiedy. Zataiłem tylko Amber Gold. Nie wolno nic powiedzieć. Jeron ja.
I ciebie, ojcze duchowny, o rozgrzeszenie proszę. Aha, jeszcze ojcze święty, przysięgam, że po prostu Polska po prostu z Europy nie wyjdzie nigdy. A Franciszek, to prezes mówił trzy dni temu.
Nie mieć nic przed sobą do ukrycia.
Razem kto to był?
Kto to był? Kto tak chroni przygodę, słodkie dni? Czy zostało coś ich z nich? Chciałem mieć dla bogaczy pogodę, poruchy. Nie zamienię na nic, nie zamienię.
Ostatni rok!
Na komunii, że ostatnio był ciotka go dopowiedz jakiś dowcip, najlepiej kościelny. To godą, że się pastor, rabin i nasz katolicki założyli, czyja wiara jest lepszą. Wymyślili, kto pójdzie do lasu, nawróci niedźwiedzia, ta wiara jest lepszą. Pierwszy poszedł pastor, przychodzi za dwie godziny i co, i co? Jest pewien postęp, niedźwiedź został ochrzczony. Poszedł nasz katolicki i co, i co, i co? Jest postęp, niedźwiedź przyjął komunię. Poszedł rabin i tyle go widzieli. Wrócił, ale na drugi dzień, poszarpany, ranny, godaje mu i co, i co? Byłby pewien postęp, ale niepotrzebnie zacząłem od obrzezania.
Jak żeś taki mądry, to powiedz pani, jaki masz pseudonim?
Eee.
Nie wstydź się, powiedz pani, powiedz. Mów, jaki masz pseudonim.
Głuchy pień mnie nazwał. Ale ja wolę po indiańsku.
Tak? A jak to będzie po indiańsku?
Uchu, uchu, nie uchu.
Dobra, ale... Siadajcie państwo, proszę bardzo. Proszę uprzejmie. Proszę się rozgościć.
A ja nic nie wygrałam, wygrałam. To co ze mną będzie, jak ty wyjedziesz?
A se będziesz patrzył w telewizor, może zobaczysz mnie na Kiss Camerze.
I tylko tyle masz mi do powiedzenia?
Nie. I za trzy minuty mam ja być w domu super cacy porządeczek. Masz mi przełożyć baterię z budzika z powrotem do pilota. I za pół godziny jeszcze zanim się mecz telewizji zacznie, masz mieć płaską głowę.
Marian, po co?
Żebym se miał gdzie piwo postawić.
Rozbierz się do momentu, do którego możesz się rozebrać.
Co ty masz z tymi piersiami, ty?
Na Kukiza, że głosował mi się chepie, no.
Dobra, a potem pokazuję tego gościa, wiesz, w taki sposób podglądowy, jest przygotowany na to. I zobaczymy, co u ciebie jest dobre, a co trzeba zmienić.
To jo! Z natury! Ale ciacho!
Ciacho, to jest sobie stary tortysztik. Tu nic do siebie nie pasuje, nogi do tułowia, tułów do nóg.
Ciacho!
Mi się straciły. No i fetem się troszkę obrosło. Te stare frelki już mnie ciepnęły, a te młode jeszcze rosną. I mōm zawsze czyste gacie, a uroda mōm po tacie, a zaś dowcip po mamusi. I widocznie tak być musi, kosza. I mōm zawsze czyste gacie, a uroda mōm po tacie, a zaś dowcip po mamusi. I widocznie tak być musi.
Żadnych ćwiczeń, żadnej diety, nie kręcą mnie kobiety w stylu ani rubi. Tu kości, a tam deska w sam raz dla mojego pieska, bo to kości lubi. Sto kilo plus, programem tym obejmę się. Nie wiem, gdzie biust i już nie wiem, gdzie masz oczy, gdzie masz przód, gdzie tył, gdzie boczek, gdzie masz rzęsy, gdzie warkocze. Ja! Wszystko w tobie mi się podoba, i komórka, i wątroba. Kocham twoje chwile kręgi, bo sam jestem tęgi. Ty jesteś dość szeroka, ja potrzebuję smoka. Mogłabyś mnie zabić udem, ale masz za chude.